Sam przecież to wiesz. To miasto ma czar. Sam wszak wiesz, jak nazywa się. Słuchaj mnie! Popełniasz błąd! Masz podnieść tego śmiecia stąd, inaczej grzywnę, bracie, płać! Szybko! Papierek brać za mną, chodź! Tu go włóż! Ma wszędzie czysto być i już! Prawo i porządek ma królować, bo tak mówię! Mrówkojad to wie, że najlepiej mu tak żyje się. O tak! Spokojnie, powoli, w tych chwilach, gdy nie boi się. To niezbyt często, ale Wiktor swą drogę ma. Oto Wiktora świat. Jest mi z tym dobrze, dlatego, bo Wiktor to ja. I na mrówkach tak dobrze się znam. Te mrówki są takie przemiłe. Twe oczy jak diamenty, przy tobie wariuję, zupełnie dziś się czuję w niebo wzięty. Ty tulisz mnie i znów żyć chcę.